Sprawiały, że Wasz uśmiech będzie ładnie wyglądał, a Wasze usta będą pełniejsze. Dzień dobry, ja właśnie idę nagrywać film. Znaczy w sumie najpierw zrobić śniadanko, a później będziemy nagrywać dwa filmy do mnie. Yy, no i co? Miłego dnia Wam życzę. Cześć Wam, dzień dobry. Często pytacie się mnie, co mam na ustach, jaki to kolor, jaka pomadka, z jakiej firmy i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Więc dzisiaj przedstawię Wam wszystkie moje ulubione pomadki, które mogłabym Wam polecić, które Wy mogliście zauważyć już na moich zdjęciach i te, które są nowości. A teraz przechodzimy do nowości. Mam tutaj trzy masełka, masełka do ust. Są one w różnych kolorach, od róży, brązów do czerwieni. Ja wybrałam swój ulubiony kolor, który nazywa się Baby Girl. Baby Girl? Gdzie jesteś, Baby Girl? Ja osobiście jestem taka so-so, że czasami mimo wszystko jak się maluję, to częściej stawiam na matowe pomadki, chociaż mimo wszystko dbam o nawilżenie tych ust i lubię też takie pomadki. Te pomadki są właśnie takie fajne i fajnie nawilżające ze względu na, na to, że Girl jest jako ostatni. To jest właśnie ten kolorek, który mam teraz na ustach. Mega mi się podoba. Dajcie znać, który produkt Waszym zdaniem sprawdziłby się u Was najlepiej i które Wy chcielibyście mieć w swojej kosmetyczce. Bo dzisiaj chodzi o Banana Beauty. Pomadki od Banana Beauty, które nie tylko używam na co dzień, ale też mam okazję testować, więc dzisiaj pokażę Wam moje ulubione kolory. <laughs> O. I daję sobie niewielką ilość, też tak, żeby nie mm, sobie tych ust nie obciążyć. Lekko sobie rozsmaruję. O. I teraz moje usta są. Szybko lecimy do pierwszej pomadki. Jest to pomadka o nazwie Nude Up. Jest to jedna z moich ulubionych pomadek ze względu na kolor, ponieważ ten kolorek naprawdę bardzo fajnie komponuje się nam na ustach. Dobra, przestaję gadać i maluję. Przyjemny dla ust, serio. Ma, mam ochotę cały czas tak, te usta tak ocierać o siebie i cały czas mam ochotę tym masełkiem smarować. To jest fajna alternatywa dla dziewczyn, które nie lubią matowych. Jak widzicie, ja na razie nie mam nic na swoich ustach, ale już to zmieniamy, ponieważ pierwszym produktem, który użyję, jest to baza taka nawilżająca na usta, którą nakładam przed pomadką. Ona ma trochę taki efekt powiększający usta. Jak wiecie, ja to bardzo lubię. Pomadek, a wręcz przeciwnie, lubią swoje usta cały czas nawilżać. Kolejna pomadka yy, o nazwie Soul Sista. Ja ten kolor bardzo lubię ze względu na to, że jest bardziej różowa. Yy, też często pasuje mi do mojego makijażu oka, jak wiecie, niskimi i nie są testowane na zwierzętach. Możecie też użyć mojego kodu i będziecie mieć inną zniżkę minus czterdzieści procent na wszystkie produkty Banana Beauty przy zakupie przynajmniej dwóch produktów. Ja Wam życzę miłego dnia i oczywiście fajnych zakupów. Buziaki. Przygotowane pod pomadki.
Niewielka ilość wystarczy, żeby naprawdę fajnie ta pomadka nam zastygła. Proszę bardzo, proszę bardzo, proszę bardzo. Tak, jest. Baby girl. I właśnie ten odcień mam na swoich ustach. Powiem Wam, że konsystencja jest niesamowita, naprawdę fajnie się rozprowadza. I jest taki... Pomarańczowych Ci chyba było najlepiej.
A też mi się wydaje, że pomarańczowy, no.
No.
Ale wiesz, to jest, kto nie...
Jak naj... O, o Jezu!
Oczywiście mam dla Was zniżkę na stronie Banana Beauty i kody rabatowe minus pięćdziesiąt procent na wszystkie zestawy właśnie z tymi nowościami, czyli z tymi masełkami oraz inne zestawy, które są powyżej trzystu dziewiętnastu złotych. Ale... Hej! Hejka! <laughs>
Nie zapisałem, nie mam y, y, w ogóle go na kanale.
Co ty masz za włosy?
No. Dzisiaj był streamek.
O Jezu.
Jeżeli przegrałem grę, musiałem sobie zafarbować. No i co?
A przegrałeś szybko grę?
Zmiana. No.
O nie, ale wyglądasz. Ej, te pomadki są pomadkami matowymi, czyli właśnie matują nam usta, ale nie wysuszają, co jest bardzo ważne i czym ja się sugeruję. Jest to jeden z moich ulubionych kolorów, z tego względu, że fajnie komponuje się z moimi włosami, ale też fajnie podkreśla nasz uśmiech, z tego względu, że Piotrullo odpoczywa przed nagrywkami. Jojo tutaj też coś na kompie robi. Marcia, Marcia, gotowa jesteś na moje nagrywki?
Tak, jestem gotowa.
Dobrze, przekładamy o godzinę. <laughs> A tutaj piękny basen z rana. W swoim składzie mają olej marula, który bardzo te usta nawilża i wydają się takie mięciutkie. Ja bardzo lubię dawać różowe cienie do powiek, ze względu na to, że pasują mi do włosów, jak i też często do ubioru. Dzisiaj też tak patrzę, że pasuje mi też ta pomadka do mojej koszulki i chyba na tą pomadkę postawię dzisiaj. Pamiętajcie też, że wszystkie kosmetyki Banana Beauty są kosmetykami weg. A teraz pokażę Wam jeszcze, jak prezentują się na ręce właśnie te masełka do ust. Od góry mamy kolorki Cutie Pie, później mamy Oh Han i ten, którego ja używam, czyli Baby. Ząbki wydają się bielsze. Pamiętajcie, że jeżeli wybieracie pomarańczowe pomadki, to one automatycznie będą sprawiały, że Wasze zęby będą wydawały się żółte. A takie właśnie różowe, troszeczkę ciemniejsze pomadki. Przyzwyczaiłam się od nagrywania i do gadania i od gadania do Was, ale wyjazd wyjazdem, ale czas wrócić do rzeczywistości i też do filmów. Właśnie na mój kanał wleciał nowy odcinek i jest to odcinek Lumpex versus sieciówka, czyli Wasz ulubiony. Mega się cieszę, że wreszcie to nagrałam. Teraz wszystko będzie W R S. Zobaczcie, case też jest W R S. Ten case a propos jest moim ulubionym. I też mega się cieszę, bo Lexi, Lexi oczywiście pozdrawiam, też cały czas ma ten case, Jeleniewska ma cały czas ten case. No mega, mega, mega się cieszę.
Jeżeli Wy jeszcze nie macie pomysłu na prezent, to zapraszam Was na Wersow Store. Tam możecie zgarnąć takie szaliki, jest też kolor beżowy, czapki, kubki i też inne dodatki, i też koszulki świąteczne, ale też nowość, czyli właśnie takie łańcuszki z sówką. Mi się one mega podobają. Wrzuciłam właśnie na kanał, także dajcie znać, czy Wam się spodoba. Ekipa też zgadywała, które rzeczy są z lumpeksu, a które są z sieciówki, także koniecznie wbijajcie na kanał. Ja zaraz spadam kupować prezenty na święta, bo już mało czasu zostało, mało. Ja się na maksa jaram tymi naszyjnikami, bo już dawno, dawno, dawno je zleciliśmy i wreszcie są. Hashtag Teamsówki. Z niecierpliwością czekam do godziny piętnastej na film Karola, a jeżeli chodzi o mój film, to będzie jutro na moim kanale o godzinie czternastej film związany z TikTokiem. Na maksa się cieszę i jestem podekscytowana, jeżeli chodzi o ten film, także koniecznie bądźcie również, co najbardziej czekacie i co chcecie upolować w Black Friday. O czternastej jutro na moim kanale, bo będzie się działo, więcej nie zdradzam. Kolekcję Wersow Store świąteczną, więc będzie też świąteczna kolekcja, z czego bardzo, bardzo, bardzo się cieszę. No i oczywiście czekam na wszystkie promocje, bo w tym tygodniu naprawdę będzie się działo. E, czy Wy już macie zaplanowane jakieś zakupy? Dajcie koniecznie znać na...
Ooh. Bitch, I'm a ghost. I could go on for days and days, yeah, I do the most. Wait, wait, wait.
Proszę Państwa, to jest nietypowy widok. Karol z mopem. Naprawdę. Zobaczcie, jaki zdolny chłopaczyna. Kochani, mam dla Was jeszcze jedną informację, ponieważ na Zalando trwa już Cyber Week, czyli taki tydzień okazji i z tego też tytułu ja będę mieć dla Was tutaj wiele niespodzianek, także w tym tygodniu szczególnie obserwujcie mój profil i moje Instastory, bo będę mieć dla Was razem z Zalando. No mistrzostwo! Cześć Wam, dzień dobry. Ja dzisiaj początek tygodnia zaczęłam w miarę wcześnie, bo wstałam w poniedziałek o godzinie szóstej trzydzieści, więc dzisiejszy dzień od rana pracowicie. I teraz ustalamy cały harmonogram na resztę tego tygodnia, cały plan, no i oczywiście dużo, dużo, dużo promocji. O kurde!
Ale Krzychu, Krzychu, jest yy, po, obiektywnie nisko, dwóch palców nie zmieści.
Jest gorące bardzo, ale... Chłopie, Krzysiu, Krzysiu, ale stań tak z tyłu i zobacz na laczkę, chłopie. Laczek jest taki, taki jest.
Taki szeroki laczek.
Wjeżdżamy w tunel.
Jedziemy na dwójce.
Uwaga. Dołączyłam dzisiaj do teamu Pateckiego i też jestem łamagą, bo dzisiaj też się wywaliłam na desce.
No. A ręce też są rozwalone? Też masz rozwalone ręce?
Nie, ale biodro mam tutaj takie stłuczone.
O, bardzo dobrze, bardzo dobrze.
No. A nie da się zmieniać kamery, cały czas o tym zapominam.
Let's go!
Jak zawsze pięknie. Jezus, ja się nie mogę napatrzeć na te palmy. W tygodniu, czy trzy filmy w tygodniu. Też jest tak, że nie mogę wrzucać jakoś bardzo dużo tych filmów, mimo tego, żebym chciała, ze względu na to, że też montażyści muszą się wyrobić z dużą ilością tutaj materiałów, z tego względu, że każdy z nas tutaj prawie ma kanał na YouTubie i też te filmy i wiem już, co będę nagrywała przez kilka jeszcze następnych filmów, aczkolwiek jestem ciekawa, czego Wy oczekujecie teraz od mojego kanału, ze względu na to, że te wyświetlenia, nie ukrywajmy, poszły trochę w górę, ponieważ dla mojego kanału... Jeszcze Marta, proszę bardzo, Marta też wstała na nagrywki, nagrywamy! Co się u nas dzieje? Proszę bardzo. Monia tutaj coś pisze, proszę bardzo. Kto już na komputerze gra? Oczywiście, że Tromba.
Ja nie gram, prowadzę streama Pateckiego.
<laughs> A, dobrze, dobrze, zapraszamy na streama. Proszę bardzo, co się dalej dzieje? I lecę. Dzisiaj w ogóle nie mam gadane. Dzisiaj jakoś tak stwierdziłam, że jestem taka, a, okej. Może dlatego też, że babskie dni mi się kończą i jestem taka, coś bym zjadła, coś bym zrobiła. No, dobra, to się już zjarzyłam, mogę iść. Cześć. W porządku i nie może mi odbić palma, że mam tak zaraz jakieś gigantyczne wyświetlenia, więc teraz po prostu chciałabym robić też filmy dla Was, y, o tym, co Was interesuje, co Wy chcielibyście zobaczyć na tym kanale, więc sugerujcie, piszcie. No, tutaj. <laughs> A ja zbieram się na... Dzień dobry, ja właśnie idę nagrywać film. Znaczy w sumie najpierw zrobić śniadanko, a później będziemy nagrywać dwa filmy do mnie. Yy, no i co? Miłego dnia Wam życzę.
Idę jeździć. <laughs> Wam dzień dobry. Ja dzisiaj mam w ogóle jaśniejsze włosy, zobaczcie. Trochę odchodzę od odżywki różowej, ale to celowo, nie po to, żeby zmienić kolor różowy, ale żeby trochę ten róż rozjaśnić. Zauważyłam, że ostatnio moje włosy szły bardziej w stronę czerwonego niżeli różowego, a u nas w pokoju U nas w pokoju w ogóle jest też ciemno, więc ja znajduję sobie mm, takie miejsca, żeby móc Wam nagrywać z ładnym światłem. Zauważyłam też, że u mnie w garderobie jest ładne światło i tam też trochę ponagrywałam. Milion wyświetleń to jest sporo i ja bardzo to doceniam, bardzo Wam też dziękuję za taką aktywność na moim kanale. Kiedyś było bardzo dużo filmów o takiej e, wielkiej liczbie wyświetleń, ale mimo wszystko ja się już przyzwyczaiłam, że te wyświetlenia muszą znormalnieć, muszą być tak w granicy różowy strój, który tak się prezentuje, są takie przejścia, ogólnie bardzo mi się podoba. Kurczę, łapię światło, bo już u nas jest godzina osiemnasta, a chciałam Wam ładnie coś powiedzieć, no ale chyba tutaj już jest takie ostatnie y, dobre światło. Bardzo podoba mi się taki jaśniutki róż. Co myślicie? Myślicie, że będzie git? Bo ja serio się już tak nastawiłam i tak właśnie chciałabym, żeby te moje włosy były takie jasno-różowe. Y, a dzisiaj mam stylówkę, śmieję się trochę, że jak na kolarza, bo zobaczcie, y, mam cały róż, nagrywa i też coś dodaję. A ja chciałam Wam powiedzieć, aha, już wiem, co chciałam Wam powiedzieć. Chciałam wam się, Was się zapytać, co chcielibyście zobaczyć jeszcze na moim kanale, czy może macie jakieś pomysły, co mogłabym ja zrobić, co, jakie filmy nagrać specjalnie dla Was, ze względu na to, że ja mam zaplanowane. Hej! Hejka! <laughs> Piotrullo odpoczywa przed nagrywkami. Jojo tutaj też coś na kompie robi. Marcysia, Marcysia, gotowa jesteś na moje nagrywki?
Tak, jestem gotowa.
Dobrze, przekładamy o godzinę. <laughs> A tutaj piękny basen z rana. Tutaj w ogóle widać paczkę Karola. Karol cały czas coś zamawia, zostawia tutaj te pudełka i widać przynajmniej, ile zamówił. Dzisiaj nagrywamy odcinek do Marty, więc będzie wesoło. Jutro jest plan na moje filmy, więc, więc już niedługo nowe filmy na moim kanale. Cały czas zastanawiam się, czy wrzucać dla Was dwa filmy. Wam, że dzisiaj jest dosyć pracowity dzień. Pracuję nad czymś fajnym, co ukaże się na moich social mediach już za kilka dni. Też oglądałam właśnie filmiki, które dostaję od Was i jest bardzo dużo fajnych filmików. Dziękuję Wam za to. Dziękuję, że chcecie być częścią tego filmu, nad którym pracuję. Też zauważyłam, że wysyłacie nie tylko swoją radość, nie tylko swoje e, jakieś zainteresowanie i tak dalej, i tak dalej, ale na przykład dostałam filmik, jak ktoś uczy kogoś czegoś albo coś robi po raz pierwszy i sprawdza, to to też jest takie mega fajne. Po prostu widzieć Was na tych filmikach jest bardzo fajne i bardzo Wam dziękuję, że jesteśmy też tak, powiedzmy, blisko ze sobą, że też mi ufacie na tyle, żeby mi takie rzeczy wysyłać. To jest, to jest serio ekstra. A dzisiaj na moim kanale ukazał się film, nowy film o tym, jak zgadywaliśmy razem z domownikami. Widzieć Was na tych filmikach jest bardzo fajne i bardzo Wam dziękuję, że jesteśmy też tak, powiedzmy, blisko ze sobą, że też mi ufacie na tyle, żeby mi takie rzeczy wysyłać. To jest, to jest serio ekstra.
A dzisiaj na moim kanale ukazał się film, nowy film o tym, jak zgadywaliśmy razem z domownikami. Jest na bieżąco z naszymi profilami na Instagramie. Dajcie znać, czy Wy rozpoznaliście dane zdjęcie i też pod koniec odcinka y, sprawdziliśmy, ile każdy z nas spędza dziennie czasu średnio na Instagramie. No, ja się troszeczkę zdziwiłam, no ale o tym przekonacie się w filmie. Dajcie też znać może w direct messages, ile Wy średnio spędzacie czasu na Instagramie i czy Was ta liczba zaskoczyła. A ja życzę Wam miłego dnia, idę działać dalej. Dzisiaj się dużo dzieje i dzisiaj mam... Nie mogę zdradzić, ale potem Wam powiem. Coś z rzeczy babskich. Przyszła do mnie dzisiaj paka, którą sobie jakiś czas temu zamówiłam na Missguided i też pytacie się o strój. Zamówiłam sobie też ten strój biały. Ten strój z odcinka ostatniego e, czarny jest właśnie z Missguided. E, a ja pokażę Wam jeszcze, jak wyglądam i też ta sukienka przyszła mi dzisiaj, więc też Wam pokażę. Ona była dosyć tania, znalazłam ją na przecenie chyba za około dziesięć czy dwanaście dolarów. Naprawdę wyhaczyłam takie przeceny, że aż jestem z siebie dumna. Dobra, spadam. Miłego dnia albo wieczoru. Dalej nie ogarniam. Dzień dobry, miłego dnia. Tak, tak, grzeczny pies. Poproś. Tak, brawo. Daj głos. Tak. No. Daj łapkę. Tak. Uwielbia uciekać. No. O Jezus, jaki groźny pies. No dobra, i co teraz? <laughs> Zobaczcie, popatrzcie, tam montuje, jaki skupiony. A ja właśnie też zmontowałam. Jutro filmik na kanale. To jest Chmurki ulubiona zabawka, czyli kameleon. I ona zawsze go tak przynosi, już tu wchodzi, wchodzi. Czemu się ze mną nie bawisz? No dobra, rzucę ci. No dawaj kameleona. No. To jest jej ulubiona zabawa. Wydzieranie, rzucanie, a najlepiej to jak się za nią goni. Cekiny założone to oznacza tylko jedno. Oczywiście stylizację na Sylwestra. Patrz na czy twój film również jest jutro? O jest. Także jutro piętnasta, tak? piętnasta na kanale Frizuszek. Nowy film. Ogłoszenie. Czas na sztuczki. No. Dobra, uwaga, chmureczko. No, siad. Tak. Tak, brawo, piękny pies. Chmurka. Pięknie klocisz, ale nie wymuszaj. Chmurka, leżeć. Tak, grzeczny pies. Grzeczny. No. Leżeć, leżeć, leżeć. Tak. Pomału, pomału, mysza. Pomału, pomału.